Dzień dobry, dzień dobry, witam Was serdecznie, drodzy internauci, drodzy czytelnicy Śląskiego Biznesu. Witam Was w piątek 7 maja na kanale Śląskiego Biznesu i na Facebooku, i na YouTubie. Moim i Waszym gościem jest Marcin Śpiewok, właściciel, założyciel, prezes firmy Silbo, która ma swoją siedzibę na Śląsku, dokładnie w Żorach. Dzień dobry, panie Marcinie.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Temat naszej rozmowy, który już pojawił się w zajawkach, jest poniekąd sprowokowany pewnym fenomenem ostatnich dni, który mamy w Polsce. On dotyczy lodów Ekipy, tego jak ludzie się dosłownie rzucili na te lody. Panie Marcinie, pan je lody? Jadł pan może te lody?
No niestety nie miałem jeszcze takiej okazji, natomiast moje dzieci bardzo polują na lody Ekipy, więc ja w związku z tym, że śledzę ten temat, również czekam, kiedy pierwsze takie lody będę mógł spróbować.
No właśnie, ja też jeszcze nie miałem okazji zjeść ani trzymać nawet w ręku tego cuda. Ale ten temat paradoksalnie pana akurat niespecjalnie cieszy. Uważa pan, że fenomen tych lodów jest poniekąd zmarnowanym potencjałem. Z czego to jakby wynika? Nie wiem, nie lubi pan lodów albo jest pan konkurentem, produkuje pan inne lody? <laughs> Jak to jest?
Nie no, wręcz przeciwnie. Ten fenomen wzbudza mój bardzo wielki entuzjazm. Ja śledzę Ekipę od jakiegoś czasu i uważam, że to, co udaje się robić tej grupie młodych ludzi, jest genialne. Zarówno ze sprzedażowego punktu widzenia, jak i z marketingowego punktu widzenia. Jestem przekonany, że potencjał, który tkwi w tych ludziach, jest potężny. Dlatego nie chciałbym mówić o tym, że ten fenomen w jakiś sposób jest dla mnie dziwny i nie jestem do niego przekonany, tylko chciałbym wręcz pokazać, że ten fenomen należałoby rozpatrywać w szerszej skali, ponieważ ta grupa ludzi, która ma tak potężny wpływ na młodzież, czego ja nie pamiętam w historii, powiedzmy, swojej działalności gospodarczej, żeby pojawiła się tak wpływowa grupa influencerów, bo oczywiście zdarzają się przeróżne akcje marketingowe, sprzedażowe, ale one najczęściej ograniczone są do jakiegoś produktu, wypromowany jest jakiś produkt jeden, konkretny. W tym wypadku jest jakaś filozofia, jest potężna grupa zwolenników, młodych ludzi, Ludzi, którzy w tej chwili mają po 10, 12, 15 lat i którzy za 10 lat będą jakimś fundamentem naszej gospodarki, będą mieli potężną siłę nabywczą. I chciałbym tylko pokazać, że dzięki właśnie takim zjawiskom jak ekipa można również załatwić, że tak to brzydko określę, problemy, które nas w dzisiejszych czasach nurtują, problemy tego świata związane z zanieczyszczeniami, z plastikiem, problemy, do których nie wiemy za bardzo, jak się dobrać, a tu mamy grupę ludzi, która ma rzeczywiście siłę sprawczą. To jest ekipa, która mogłaby dać wzorce młodym ludziom, w jaki sposób na przykład postępować z opakowaniami.
No tak, przepraszam tylko, bo panu ten temat, to może słowo wyjaśnienia, panu ten temat jest szczególnie bliski, bo przecież pan w tej branży jest, tak? To pan jest właścicielem firmy, która zajmuje się właśnie produkcją opakowań. I tu jakby, rozumiem, podejrzewa pan, że to jest ten niewykorzystany potencjał.
To jest ten niewykorzystany potencjał i my dodatkowo zajmujemy się opakowaniami, które no właśnie są ekologiczne. 10 lat temu podjęliśmy taką decyzję, że chcemy ten proces oczyszczenia ziemi ze szkodliwych materiałów, ze szkodliwych plastików, chcemy go w jakiś sposób wspomóc i dlatego 10 lat temu obraliśmy bardzo jasny i klarowny nurt, że będziemy produkowali opakowania, które będą po prostu ekologiczne, które nie będą planety zaśmiecały. I dlatego, no, tak jak mówię, podchodzę z wielkim entuzjazmem do ekipy, ponieważ taka akcja związana z lodami według naszych takich bardzo ogólnych kalkulacji na podstawie dostępnych danych może pozwolić zaoszczędzić na przykład 100 ton, minimum 100 ton plastiku w tym sezonie na lody, podczas gdy czołowe polskie sieci handlowe chwalą się w swoich raportach, że w skali globalnej, całej sieci w kraju zaoszczędziły w roku 2020 również 100 ton. Tak? Także gdyby zestawić te dwie wielkości, to możemy rzeczywiście pokazać, jaka potężna siła w takich ludziach, jak ci, którzy tworzą ekipę na chwilę obecną jest, aby dać wzorce, pokazać młodym ludziom, co można zrobić.
Czyli jak to by sobie pan wyobrażał? To znaczy co, myślałby pan, żeby ekipa jakoś zasugerowała, żeby lody dawać do ekologicznych opakowań? Czy mieliby zasugerować, żeby właśnie konsumenci, ci najmłodsi głównie, inaczej do tematu śmieci podchodzili?
No, wie pan, my na chwilę obecną to można powiedzieć, że mamy już pełen pakiet rozwiązań i jesteśmy firmą, która zajmuje się tym bardzo intensywnie od 5 lat. 10 lat temu podjęliśmy taką decyzję, ale od 5 lat siedzimy w tym naprawdę głęboko i można powiedzieć, że jesteśmy jedną z nielicznych firm w Europie, która tego typu rozwiązania oferuje. I na chwilę obecną są już opakowania, które spełniają absolutnie wszystkie wymogi ochrony żywności i możemy zaproponować coś, w co takie lody można by zapakować, co na przykład jest kompostowalne. Co to oznacza? Oznacza to, że takie opakowanie można wyrzucić do bioodpadów i ono w biokompostowni razem z resztkami jedzenia, z bioodpadami po prostu zamieni się w zdrowy kompost. Jest to najwyższa forma recyklingu. Nie ma wyższej formy recyklingu. Tu nie trzeba tego w żaden sposób odwracać i ponownie starać się wprowadzić w obieg, tylko po prostu pozbywamy się tego bez jakiegokolwiek negatywnego wpływu na środowisko, a wręcz produkując zdrowy kompost. Także rozwiązania są. Linie technologiczne, które znajdują się w zakładach produkcyjnych, które produkują żywność, są przystosowane do tego typu rozwiązań. Tu nie trzeba jakichś inwestycji. To, że to jest jakaś absolutnie kosmiczna technologia, to jest mit. Linie technologiczne są przystosowane, zakłady produkcyjne mogłyby podjąć taką decyzję, żeby wprowadzić opakowania kompostowalne, aż wreszcie konsument, o którego tutaj ekipa również zabiega, dostaje bardzo takie wartościowe narzędzia w formie certyfikatów na te opakowania. To nie jest tak, że ktoś coś tam sobie opowiada. Tutaj mamy naprawdę twarde dowody, dokumenty renomowanych europejskich, światowych instytutów, które świadczą o tym, że te opakowania są po prostu przyjazne dla środowiska, że one nie mają nic wspólnego z plastikiem, że można je kompostować. Robimy również opakowania, które można recyklingować z papieru. Możliwości jest naprawdę pełen wachlarz. Nie chciałbym w tym momencie na ten temat rozmawiać i wchodzić w szczegóły, natomiast my wiemy, że rozwiązań możemy tutaj zaoferować zarówno my, jak i rynek bardzo wiele.
No okej, czyli możliwości są. A jakie jest zapotrzebowanie? Znaczy jaki jest jakby odbiór? Czy producenci produktów typu lody, czy jakiekolwiek inne są chętni do takiej zmiany, czy jednak dalej wolą ten plastik?
No, wie pan, tu rzeczywiście mamy potężny kłopot, szczególnie w Polsce. Nasza produkcja w większości znajduje swoich nabywców, nasze produkty w większości znajdują swoich nabywców za granicą, w krajach Europy Zachodniej, w Stanach Zjednoczonych. Tam jesteśmy, tam te rynki są już trochę dalej. I tu widzę pewną analogię, to jest podobnie, czy było podobnie z, nie wiem, z walką ze smogiem, czy z energią odnawialną. My tak troszeczkę czekamy, aż już będzie ten ostatni dzwonek, aż no, dojdziemy do jakiejś granicy, kiedy trzeba będzie podejmować drastyczne jakieś kroki. A to nie jest konieczne. Nam się wydaje, że gdybyśmy już w tej chwili dali odpowiednie wzorce, gdybyśmy pokazali tym młodym ludziom, zobacz, kupując jakiś tam produkt, ty nie zaśmiecasz swojej planety, na której będziesz no, przez następne kilkadziesiąt lat funkcjonować, nie będziesz musiał z tym problemem sobie później radzić. Ty możesz już dziś wprowadzić pewne przyzwyczajenia, pewien tok myślenia, który doprowadzi do tego, że ten problem po prostu nie będzie narastał, albo że w jakiś sposób świadomość spowoduje, że będzie łatwiej dużo sobie z tym problemem w przyszłości poradzić.
Pan mówi, że mamy to do siebie, że czekamy na ostatni moment. Czy takim ostatnim dzwonkiem, ostatnim momentem może być ten zapowiadany już od paru lat w Polsce mechanizm rozszerzonej odpowiedzialności producentów? Ja może, jeżeli czytelnicy nie wiedzą, to ja tylko pokrótce powiem, o co chodzi. Generalnie Unia Europejska cała zauważyła, że jest za dużo śmieci, a te śmieci trzeba potem jakoś zagospodarować, recyklingować, odbierać. To wszystko kosztuje masę pieniędzy. I żeby troszkę tych pieniędzy, tych kosztów zdjąć z nas jako konsumentów, to chce obciążyć kosztami tych opakowań producentów tych opakowań. Poniekąd po pierwsze skłaniając ich do tego, żeby jednak szukali bardziej ekologicznych rozwiązań, czyli to, o czym pan też jakby mówi, bądź jakby jeżeli już rzeczywiście chcą dalej brnąć w plastik na przykład, to żeby po prostu pokrywali koszty tego recyklingu, odbioru tych opakowań. Sposobem na przykład na to, żeby jakoś sobie z tym poradzić, jest chociażby system kaucyjny odbioru butelek, który w Polsce cały czas jest w sferze jakichś tam planów, domysłów, a świetnie chociażby u naszych południowych sąsiadów w Czechach funkcjonuje. Jak pan myśli, czy właśnie ten taki system tego tak zwanego ROP-u, on w jakiś sposób może tutaj pomóc w sytuacji?
No, panie redaktorze, dotknął pan rzeczywiście bardzo interesującego tematu i bardzo szerokiego tematu. I tak jak pan wspomniał, no my jesteśmy absolutnie na początku tej drogi. To, co się w tej chwili dzieje, czyli wdrażanie systemu rozszerzonej odpowiedzialności producenckiej, jest pierwszym krokiem tak naprawdę do tego, żeby rozpocząć tą walkę z plastikiem, tą próbę zahamowania potężnych ilości plastiku, które są wprowadzane do środowiska. Ja nie chciałbym się wypowiadać o całym tym łańcuchu, bo to jest naprawdę bardzo skomplikowany proces i on dotyczy zarówno producentów opakowań, jak i całe zagadnienie związane z odbiorem, selekcją i recyklingiem odpadów, jak również z utrzymaniem czystości w miastach i gminach. Także to jest potężne zagadnienie. My tak naprawdę jesteśmy odpowiedzialni za ten pierwszy, powiedziałbym, no bardzo istotny element tego zagadnienia, czyli za dostarczanie, wprowadzanie do obrotu opakowań, które mają jak najmniejszy wpływ, negatywny wpływ na środowisko. To dzisiaj pod pojęciem ekoprojektowania jest w jakiś tam sposób zakamuflowane, ale to nie jest nic innego jak po prostu świadome dobieranie odpowiednich rozwiązań do produktu, który powinien zostać spakowany, a nie sprzedawanie takich rozwiązań, które są albo w ogóle nie do zrecyklingowania czy do utylizacji, no albo są po prostu bardzo trudne, albo tylko pozornie nadają się do recyklingu. I to jest nasza rola i my to robimy. Dlatego mamy potężną paletę rozwiązań, które jesteśmy w stanie zaoferować z przeróżnych materiałów, żeby właśnie ten pierwszy etap tego ekoprojektowania rozpocząć jak najlepiej, bo jeżeli tutaj się źle wejdzie z tym opakowaniem na rynek, to później to się ciągnie we wszystkich etapach po kolei. Jeżeli chodzi o butelki, no wie pan, system kaucyjny butelek na pewno jest świetnym rozwiązaniem i to rzeczywiście funkcjonuje w wielu krajach z powodzeniem. Natomiast proszę pamiętać o tym, że to jest system, który nie podlega samofinansowaniu się. To jest system, który wymaga również potężnych dopłat. I ja bym potraktował system kaucyjny bardziej jako taki model edukacyjny, czyli to, co powiedziałem o możliwościach, jakie daje ekipa, żeby pokazać, co się da zrobić, również należałoby robić przy pomocy właśnie systemu kaucyjnego butelek, czyli pokazać, że no, mój Boże, nie trzeba tych butelek wyrzucać do lasu, wystarczy ją wrzucić do tego automatu i gdzieś tam parę groszy z tego jesteśmy w stanie uzyskać. Natomiast, no tak jak powiedziałem, to nie jest system samofinansujący się i to jest coś, co jest w sumie najprostsze do zrobienia, dlatego że butelki i surowiec PET jest najmniej zanieczyszczonym ze wszystkich polimerów, które funkcjonują w przemyśle opakowaniowym i to naprawdę da się bardzo łatwo zagospodarować. Ja się tylko boję, żeby to nie była taka przykrywka, żeby to nie była taka propagandowa akcja, która ma spowodować, że my będziemy głośno teraz krzyczeć, że my tu robimy jakiś super recykling i zbiórkę odpadów, bo te butelki to jest, jeszcze raz powiem, poważny problem, ale to jest tylko niewielki procent całego problemu, który funkcjonuje w przemyśle opakowaniowym. Także tak, jak najbardziej fajne, powinniśmy iść w tym kierunku, ale nie chciałbym, żebyśmy tutaj popadli w samozachwyt, że jak już coś takiego się dzieje, to rozwiążemy problem. Ja mam taką analogię do sytuacji smogowej w naszym kraju. Tak? Też wiele rzeczy działo się, dzieje się, które miały nas na chwileczkę uśpić, które miały spowodować, żeby ten problem na chwilę od siebie odsunąć, ale realnie nie miały wielkiego wpływu na cały kłopot. I wydaje mi się, że tu mamy bardzo podobną sytuację na chwilę obecną w przemyśle opakowań, w plastikach, że jesteśmy jeszcze na etapie, kiedy gdzieś to odsuwamy. Już sam fakt, że nazywamy ten system, tą procedurę związaną z rozszerzoną odpowiedzialnością producentów, nazywamy to podatkiem, nazywamy to jakimiś opłatami, które będą musiały być ponoszone.
Czyli od razu się temu taką negatywną otoczkę, tak? Jakiegoś takiego kolejnego brzemienia nakładanego na barki producentów, tak to jest postrzegane.
Dokładnie. Dokładnie tak. I to jest coś, co uważam, że ma absolutnie, to jest zła narracja. Powinniśmy wręcz powiedzieć, że należy zbudować taki system, bo to jest budowa całego nowego systemu zagospodarowania odpadów. Należy zbudować taki system, który poprzez finansowanie, na przykład przez producentów opakowań, między innymi, ma zacząć działać i finalnie my mamy na tym wszyscy korzystać, bo ta narracja, która funkcjonuje dzisiaj, tylko i wyłącznie przywołuje skojarzenia, że konsument finalnie będzie musiał więcej zapłacić za produkt, bo ktoś za to opakowanie musi zapłacić.
No tak.
A to nie o to chodzi.
No tak.
A to nie o to chodzi. To powinno zadziałać w inny sposób. Opakowania rzeczywiście powinny być droższe, dlatego że cały ten system musi się opłacać, ale one powinny być One powinny mieć taką wartość, czy ten odpad po tych opakowaniach powinien mieć taką wartość, żeby opłacało się go dalej przetwarzać, żeby to wszystko gdzieś miało jakieś uzasadnienie. I finalnie ten cały system nie powinien wpłynąć na ceny produktów. No a tak jak mówię, mam takie wrażenie, że dzisiaj w ten sposób jest to odbierane, co mnie dosyć mocno smuci.
W tym miejscu postawimy kropkę. Chciałbym, żebyśmy właśnie takim dobrym akcentem zakończyli tę rozmowę. A tutaj pozwoli pan, że tylko powitam internautę, który się tutaj też włączył. Daniel Wojaczek wspomina, że kiedyś były butelki szklane, była pobierana kaucja. No i w domyśle, zresztą ja też pamiętam te czasy, no nie było takiego problemu, że te butelki gdzieś się walały. Mało tego, byli nawet specjaliści, którzy chodzili i szukali tych butelek tylko po to, żeby sobie zarobić albo wymienić na przykład na papier toaletowy.
Dokładnie tak. Dokładnie tak. Oczywiście mamy w tej chwili inne czasy. Jesteśmy kilkadziesiąt lat później, tak?
No tak.
Bo ten system, o którym internauta wspomina, no, ja też pamiętam, natomiast myślę, że nie próbujmy cofać się wstecz. To już nie zadziała, ale są dzisiaj rozwiązania, które fajnie byłoby, gdyby właśnie taka wpływowa i wspaniała grupa młodych ludzi, jak ci, którzy tworzą ekipę, gdyby je dostrzegli i wykorzystali w słusznej sprawie.
Fajnie. Bardzo dziękuję. Dziękuję internautom, dziękuję też panu.
Dziękuję bardzo.
Moim i waszym gościem był Marcin Śpiewok, prezes firmy Silbo z Żor. Dziękuję pięknie i dobrego dnia.
Dziękuję bardzo. Dziękuję Państwu. Do widzenia.